Citizens report a nine ninety-six on um.
O kur, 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 kur.
Siema siema przekleństwo, witam. Ja jestem TheLaMiako, a to jest jakiś kanał, który w niewytłumaczalny sposób znalazłeś. Jaka jest szansa, że znajdziesz tak bardzo nierozwinięty kanał, którego to jest pierwszy filmik? Magia ewidentnie. A tak na serio to na tym kanale praktycznie nic nie będzie na serio. Kanał będzie się opierał na kontencie, który będzie się prezentował w ten sposób. Nie no. Zamiast martwych pań lekkiego obyczaju w aucie zapiętym hakiem cargo boba unoszącym się w powietrzu, będzie coś jeszcze. Unboxingi w G T A pięć. To będzie coś, w czym będę prezentował możliwości aut, budynków, pań lekkiego obyczaju. Nie no, żartuję. Hehe. To już było na moim innym kanale. W G T A Online jest wiele pojazdów służących do zabijania, więc mam dużo do roboty. I jeszcze jedno. W tym momencie, kiedy to nagrywam, za cztery dni wyjdzie nowe D L C do G T A Online. Postaram się coś z tego nagrać. Coś dobrego z klimatem. To jest ma okazja na wyświetlonka. A i jeszcze. Daj no suba Wiedźminowi na wybicie jego dobrego kanału. Ja idę do krainy zapomnienia. Ja sp-
O ku, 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 ku.